Czy auta elektryczne to tylko przejściowa moda? Czy samochody na prąd nadają się tylko do miasta, a ich trwałość to zaledwie kilka lat? Czy faktycznie są nieporównywalnie droższe od aut spalinowych, a ich ładowanie trwa godzinami? Mitów o elektromobilności, które pokutują wśród kierowców, jest wciąż bardzo wiele. Najwyższy czas, żeby się z nimi rozprawić. Jeszcze kilka lat temu małe, miejskie, słabo wyposażone auta elektryczne kosztowały często tyle, co dobrze wyposażone samochody klas średniej i wyższej z mocnymi silnikami spalinowymi. O ile w przypadku aut małych czy kompaktowych nadal widać różnicę w cenie na niekorzyść elektryków, o tyle w przypadku aut klasy średniej czy dużych SUV-ów różnice te już się zacierają. Bardzo często jest tak, że jeśli porównujemy auta uwzględniając ich osiągi, moc czy przyspieszenie, samochody elektryczne okazują się wręcz okazyjną ofertą na tle ich spalinowych odpowiedników. Dlaczego wciąż pokutuje taki mit, że auta elektryczne są drogie i praktycznie niedostępne dla przeciętnego Kowalskiego?
Ja bym tutaj nie mówił, że auta elektryczne są tylko i wyłącznie drogie. Dzisiaj rynek motoryzacyjny jest bardzo bogaty w różne rozwiązania i tak naprawdę samochody spalinowe również mają wyższą cenę. No, czasy się zmieniły, technologia jest zupełnie inna. Myślę, że też ostatnie lata związane trochę z COVID-em oraz z brakiem dostępności samochodów, co za tym szło problem z dostępnością części do samochodów, wygenerował też pewnego rodzaju wyższe ceny. Na dzień dzisiejszy można by powiedzieć, że wszystkie samochody, nie tylko i wyłącznie auta elektryczne, mają tą cenę wyższą.
Co znajduje się w standardzie aut elektrycznych, czego nie ma w autach spalinowych, a za co trzeba dodatkowo dopłacać?
Najnowocześniejszy interfejs, ekrany, które pokazują, jakie jest zużycie baterii w takim samochodzie. No oczywiście też odzyskiwanie mocy w momencie hamowania. Są oczywiście tutaj specjalne systemy, które sprawiają, że ta energia jest odzyskiwana. Co za tym idzie, znowuż ten zasięg jest pokaźniejszy. Także tutaj tych najnowocześniejszych rozwiązań w tych samochodach jest i nie brakuje. Myślę, że w najbliższych latach będzie ich coraz więcej, więc ta zaawansowana technologia właśnie jest stosowana w autach elektrycznych. No a poza tym ten taki specyficzny, inny design. Warto też wspomnieć o tym, że możemy na przykład w takim aucie elektrycznym wybrać sobie odgłos silnika, czego nie można zrobić w aucie spalinowym i tak naprawdę ten odgłos może być kompletnie różny. Także to jest na pewno coś takiego ciekawego dla kogoś, kto lubi takie rzeczy. No dodatkowo w kabinie podświetlenie w różnych kontrastach, w różnych kolorach.
Kiedy ceny aut elektrycznych mają szansę zrównać się z cenami aut spalinowych?
Wszystko zależy od tego, jakie najbliższe lata będą właśnie, jeśli chodzi o sprzedaż samochodów elektrycznych, w jakim kierunku to pójdzie, jaka będzie dostępność samochodów spalinowych, czy te zasoby kopalniane będą cały czas wymagały pozyskiwania, czy też nie. No, samochody spalinowe w tym momencie jeszcze są, natomiast przyszłość jest raczej konkretnie skierowana, jeśli chodzi o auta elektryczne. Mówimy tutaj o najbliższych latach, kiedy auta elektryczne będą tylko i wyłącznie jakby sprzedawane i dostępne dla klientów.
Choć samochody elektryczne są wciąż ciut droższe niż ich spalinowe odpowiedniki ze względu na koszt opracowania i wdrożenia nowej technologii do produkcji oraz koszt samych akumulatorów, to jednak ich ceny systematycznie spadają, a potencjalni nabywcy mogą skorzystać z rządowych dopłat, które zmniejszają cenę zakupu. To, co dodatkowo powinno przekonać potencjalnych nabywców do większego wydatku początkowego, to niższe koszty użytkowania. Ceny prądu, mniej potencjalnych napraw, mniej wydatków eksploatacyjnych, np. wymian oleju. Do tego jeszcze należy dodać szereg innych korzyści, jak np. bezpłatne parkowanie w miastach lub korzystanie z buspasów. Niech więc licznik elektromobilności wciąż rośnie.